No, a umiesz zębami otworzyć?
Nie, nie, no w ogóle nie, nie, nie wiem, co to za pomysł jest w ogóle, nie. Dziękuję.
Ty to weź, potrzymaj kamerę, ja tą kolację zrobię.
Dobra, daj. Ej, co ty robisz?
No kolację robię.
Siema, jestem Marek. Niedawno kamerzysta chciał wyżebrać ode mnie ubrania za darmo i zaproponował mi odcinek outfit dla Kruszwila za 1000 zł versus outfit dla kamerzysty za 10 tysięcy zł. Oczywiście chciał, abym ja to wszystko zasponsorował, ale no niestety kamerzysta nie ma tak łatwo i nie dostaniesz ode mnie ubrań za darmo.
No, mógłbyś zasponsorować.
Ale zasponsoruję, owszem, bo dałeś dobry pomysł na odcinek, z tym, że ty nie dostaniesz żadnych ubrań, tylko te ubrania dostaną dwie dziewczyny.
Dwie dziewczyny?
Zrobimy... Tak, dwie dziewczyny.
A skąd dziewczyny weźmiesz?
Zrobimy... Nie przerywaj mi. Zrobimy odcinek outfit dla jednej dziewczyny za 1000 zł i outfit dla drugiej dziewczyny za 10 zł.
No a skąd weźmiesz laski?
No to jest akurat problem, ale myślę, że... No, znaczy nie wiem, czy to jest problem, po prostu jakieś zahaczymy na ulicy gdzieś i spytamy się, czy chcą ciuchy. No ale w każdym razie ja wybiorę dla tej za 1000, a ty wybierzesz dla tej za 10. Chyba że chcesz za 100.
No nie no, za 10 to nic nie wybiorę, ze śmietnika co najwyżej. Nie wiem, czy się zgodzą na takie coś.
Czyli za 100.
No za 100, no nie wiem, może jakaś się zgodzi.
Dobra, niech będzie za 100. Więc dzisiaj zobaczycie outfit dla dziewczyny za 1000 zł oraz outfit dla drugiej dziewczyny za 100 zł. Będę wybierał go ja oraz kamerzysta albo w ogóle te dziewczyny. Nie wiem, to wszystko wyjdzie w praniu. W każdym razie pamiętajcie o tym, że mój kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce, jak zwykle. No i po prostu mój kanał trzeba subskrybować. Jeżeli tam na dole macie czerwony przycisk, to bardzo źle i powinniście to naprawić. Ten czerwony przycisk teraz już jest szary, kliknąć tam na dole. No, to co? Zapraszam do oglądania. My teraz idziemy szukać jakichś dziewczyn.
Okej.
Jesteśmy właśnie w galerii handlowej i musimy załatwić to, co tak naprawdę najważniejsze w tym filmie, bo bez...
No czyli laski.
No tak, bez dwóch dziewczyn ten film nie powstanie, no bo jak? Mam dla siebie i dla ciebie outfit zrobić.
No dobra.
Muszę znaleźć teraz dwie dziewczyny. Wiesz, jaki jest najlepszy sposób na to? Ty się odsuwasz, nagrywasz z daleka, ja wyłapuję dwie dziewczyny, pytam się ich, a one zapewne od razu się zgodzą na to, żeby wystąpić w filmie.
No jaki?
Tylko musi stać daleko, żeby nie zauważyły kamery.
No dobra.
No bo...
Ale ja nie mam tego długiego obiektywu.
No trudno, nagraj po prostu z daleka, bo wiesz, że one się zawsze boją, jak się podchodzi z kamerą. Jeszcze jak widzą typa w worku, no to ile razy nie udało nam się zrobić wywiadu z ludźmi przez to, że masz worek. Chodź, zjedziemy, gdzieś tam pójdziemy. Tutaj są te jakieś fast foody i tam na pewno jakieś dziewczyny będą. Nie wiem, poszukamy.
Marek już 20 minut tych lasek szuka, wątpię, czy cokolwiek znajdzie. Oh, masakra. Z nim jest. O, chyba ma jakieś. Ciekawe, o czym z nimi gada. Szkoda, że nie wzięliśmy tego długiego obiektywu, bo tak to bym wiedział, o czym oni rozmawiają. O, już pokazuje na mnie. Dobra. Pewnie się nie zgodzą. Chociaż może bajerę ma dobrą, nie wiem jeszcze do końca, jak on tam bajeruje te laski. Idą tu? Dziwne.
To jest kamerzysta.
Siema.
Ja już mówiłem, że wybieramy jeden outfit za 1000 zł, a drugi za 100 zł.
I co, zgodziły się dziewczyny?
Zgodziły się?
No, No tak, możemy tak zrobić.
Robimy takie coś. Dobra, no to teraz może ty za 1000 zł weźmiesz?
No, ja mogę. Ale czemu ona za 1000?
No bo byłam pierwsza.
Nie. To może 500 500?
Tak, czemu nie?
No, znaczy chodzi o to, że outfit, który robi kamerzysta za 100.
Nie no, ja biorę za 1000.
Kamerzysta jest biedniejszy i dałem mu stówkę, a ja robię ten za 1000.
To możemy się wymienić.
No nie, no ja byłam pierwsza.
Nie.
Nie.
Tak.
A ty jak kamerzysta myślisz?
Nie, nie. Losowanie.
No to nie wiem, może jakieś losowanie, rzeczywiście to będzie jakieś...
Losowanie.
Jak losowanie? Jak ma zrobić to losowanie? No to nie wiem, może ty wybierz, ja nie wiem, o co chodzi.
No nie wiem, może... No ale no nie, no bo one nie chcą, żeby jedna miała za 1000, a druga za 100, no bo trochę nie fair, nie?
Ale to jak ja mam to wylosować?
Dobra.
Macie może jakąś monetę? Zrobimy rzut monetą.
No ja nic nie mam.
Masz? Daj pieniądze. Nie masz?
Nie mam.
To jak to wylosujemy?
No to papier kamień.
Dobra, na jeden.
A, na jednego?
Ale czekaj, to w takim razie, która...
Która wygra, ta ma za droższy outfit.
Dobra, robimy tak. Nieźle.
<laughs>
5 razy to samo? 6?
No.
Czyli wygrałaś. No to w takim razie zostajemy przy mojej decyzji i dostaniesz outfit za 1000.
Możemy zagrać jeszcze raz.
No nie, no wygrałam, to wygrałam, no.
Kamerzysta, jakieś propozycje?
No dobra, no zgadzasz?
Zostajemy przy tym, czy...
Dobrze, możemy zostać.
Okej, no to w takim razie najpierw ty pójdziesz ze mną do sklepu, wybierzemy outfit za 1000 zł, pewnie i tak wyjdzie więcej, no a później ty pójdziesz z kamerzystą też do sklepu, nie wiem gdzie on cię tam zabierze i wybierzemy outfit za stówę. No to co, to lecimy do sklepu, chodź. Co, masz coś?
No to mi się bardzo podoba.
Co to, diesel? No co, to jak syf wygląda, nie bierz tego. Masz coś jeszcze innego, czy ja mam ci coś wybrać? No bo zobacz jak to wygląda, jak ty chcesz się tak ubrać, wiesz jak to będziesz wyglądała w tym tragicznie?
No ładne jest.
To coś lepszego musisz wziąć, no patrz.
No nie no, mi się bardzo podoba.
A takie coś?
Nie no, to jest takie średnie.
O, patrz, zobacz jakie ładne. Nie znam tej marki, ale to by się sprawdziło.
Nie.
Ile to kosztuje w ogóle? Jest tu jakaś cena? Weź zobacz może. Widzisz gdzieś cenę?
Nie ma.
Dobra, to zobaczymy przy kasie, bierzemy to.
Nie no, ale nie lepiej wybrać coś lepszego? To jest okropne.
No co ty? Ty dajesz jakiś czarny sweterek, no porównaj sobie.
No właśnie ładniejszy jest, no taki jeden kolor, a to jest takie...
Widzisz jaka różnica?
Gdzie ja w tym wyjdę?
No właśnie, lepiej dokładać więcej. Zobaczyć jak będziesz finalnie dobrze wyglądała.
No dobra.
No, dobre jest. To bluzę już mamy. Jeszcze zostały nam jakieś spodnie, t-shirt. Może ewentualnie sklep zmienimy.
No dobra.
Dobra, to już mamy. O, chyba mam cenę. O, trochę tanio. Stuwa. To ciężko będzie nam tego tysiaka zapełnić.
No.
Ale dobra.
O, to jest w sumie jeszcze ładne.
Co?
No ładne jest. To jest takie modne są.
Jaki to jest rozmiar? Dla dzieci? Czy co?
Nie no S.
A czemu żółta? Przecież to nie będzie do tego pasowało, a tym bardziej do tamtej czarnej by nie pasowało.
No ale na lato taka będzie ładna.
No co ty w życiu? Pokaż mi to. No nie, no nie ma opcji.
Ale takie modne są teraz.
No to jest modne według ciebie.
No bardzo jest modne, każdy teraz takie nosi.
Co ty? Weź daj mi chwilę, ja ci wybiorę coś lepszego. Skąd ją brałaś? Tutaj obok jest tyle ładnych koszulek. Czekaj.
Nie no, żadna mi się z tym nie podoba.
Ja ci pokażę, bo ty nie wiesz chyba jak masz się kierować. Patrz, patrz.
Nie no, chyba sobie ze mnie żartujesz.
To jest prawdziwa koszulka.
W życiu w tym na miasto nie wyjdę.
No zobacz jak ładnie będzie ci pasowało.
Nie, nie, w życiu tego nie...
No kurde, kamerzysta.
Nie, nie ma opcji.
Dobre? Ile to kosztuje? 75 zł.
Nie ma opcji.
Do tego tanie, a lepsze. A ile to kosztowało?
Za taką szmatę 100 zł prawie. W życiu, to jest lepsze.
No nie ma, ale to ona powinna to wybierać, Marek.
Pasowało.
Przecież ustaliliśmy, że ja sobie wybieram outfit.
No wybieraj, ja tylko pomagam. Ja pomagam tylko. Zobacz. Zobacz, jak pasuje. Idealnie.
No, według mnie ani trochę.
Nie śmiej się. To co teraz? Spodnie i buty. No, jakieś tam jeszcze skarpetki. Całe robimy, nie?
No dobra.
To gdzie są skarpetki? Idziemy dalej.
O, to są w sumie ładne. To możemy wziąć.
Calvin Klein?
No.
Może i bym się zgodził, ale pokaż.
60 zł.
Widzisz co? Co to jest? Jakaś koronka?
No ładne są.
A wiesz, jaką porę roku mamy? Jesień.
No dobra, no ale...
A zaraz będzie zima.
No.
Obróć się może za siebie.
No nie, tego ja nie wezmę.
Widzisz? Widzisz, jakie masz skarpeteczki? Na zimę idealnie. Zaraz kupimy jeszcze duże buty i będą pasowały idealnie.
Nie, nie. To ja miałam sobie wybierać outfit.
No.
Było ustalone od początku, że to ja sobie wybieram outfit.
No to wybieraj. Czy ja w czymś ci przeszkadzam?
No to... Tak, ja chcę te skarpetki.
35 zł, skarpetki na zimę będziesz miała.
Nie wyjdę z domu. Ja chcę te.
No, jak to?
Ja wolę to.
Jakieś krótkie spodnie ubierzesz, żeby ci wychodziły, wiesz, jakiegoś pinrola sobie zrobisz?
Nie, nie.
No zimno ci będzie, chcesz się przeziębić?
Nie, Marek, ja chcę te skarpetki, tak.
Później będziesz mnie obwiniała, jak się przeziębisz w tych skarpetkach.
Ale ja w takim wieśniackim outficie nie wyjdę z domu.
Czy to jest wieśniackie?
Tak jest.
Czy twoim zdaniem to jest wieśniackie?
Tak jest, bardzo.
To jest unikalny styl, to jest prestiżowy styl ubrań.
Nie, nie.
Patrz, to pasuje, nawet jest...
Nie ma opcji. Już będę wyglądać jak nie wiadomo kto.
No dziewczyno, ten sam kolor.
Nie, ja w ogóle nie zgadzam się na to.
Prawie ten sam kolor. Te będą pasowały do bluzy, a te będą pasowały do tego.
Nie, ja chcę te skarpetki, to są bardzo ładne.
No to dawaj, ale te też biorę.
To ci masz.
Nie no, żartowałem. Co teraz, buty? Buty czy spodnie?
No dobra.
Zobaczymy.
No dobra, no ale jak masz mi dalej wybierać sam, to ja nie zgadzam się na to.
No nie sama wybierzesz, chodź tutaj masz spodnie.
To są bardzo ładne.
Te są bardzo ładne twoim zdaniem. A gdzie jest tutaj jakaś marka? APT.
No.
Nie znam tego, ile one kosztują.
No są dosyć drogie.
80. A czemu ty... Nie, drogie nie są. Tylko zobacz, co tutaj jest.
Ładne są, przecież zwykłe czarne spodnie.
Zobacz, jak one będą się brudziły. Tutaj się robią jakieś ślady dziwne. Czemu w ogóle takie rurki?
No bo zwykłe czarne.
Nie, odłóż.
Nie no, bierzemy je.
Czemu? No.
No bo są bardzo ładne i mi się podobają, to ja miałam nagrywać ten outfit.
No słuchaj, chodź pójdziemy, tam są fajne dresowe spodnie.
Bierzemy je. Nie, nie ma opcji. Dobra, w razie nagrywaj sobie sam. Ja wychodzę.
Aha.
Jeśli ona nie chce, to ja mogę za 1000 zł? No jak ona zrezygnowała?
No, czekaj, czekaj, bo co się stało właśnie?
No wyszła.
I co, nie nagrywamy?
Ja mogę ją zastąpić.
No nie, to co ty teraz nagrywasz tą część? Czekaj, nie, ja poszukam. Czyli co, nie ma outfitu za tysiaka?
No nie ma, no to chociaż ten za stówę zróbmy.
To róbcie. Nagrać to, czy to nagrywa?
Nie lepiej zamienić?
Już było. To, że się koleżanka obraziła, to nie moja wina. Czyli co, teraz ty za stówę wybierasz?
No.
To wołaj operatora, czy ja mam to nagrać?
No ty to nagrasz.
Okej, to daj.
Albo ja nagram, sam.
No dobra, to ja was zostawiam, idźcie do sklepu. I te ubrania, nie potrzebuję ich w zasadzie.
No to co mam z tym zrobić?
No.
I co? Zostawiasz tutaj tak?
Do widzenia.
To co, idziemy?
No idziemy. Ale w tym sklepie czy w innym, bo ja nie wiem, czy my się zmieścimy tutaj za 100 zł.
Nie no, tutaj nie da rady za stówę.
Nie da rady, to idziemy, co?
Dobra, jesteśmy w galerii, ona już wybiera ciuchy, także myślę, że wybierze coś fajnego za tą stówę. Znaczy przynajmniej mam taką nadzieję.
Ej, ale wiesz co, ten filmik jest bez sensu. Oni i tak nie wybrali tych rzeczy, więc po prostu chodźmy sobie zjeść za tą stówę i tak sobie nic za to nie znajdę.
Myślisz?
No na serio, no nie, to jest bez sensu. Totalnie.
No dobra, ja w sumie jestem głodny, możemy iść.
To idziemy coś zjeść?
No możemy iść.
No to chodź.
Okej, aktualnie znajdujemy się przed sklepem spożywczym i pójdziemy sobie kupić coś do jedzenia.
Ale czemu tutaj idziemy? Nie możemy iść w jakiejś restauracji? Mamy stówę.
Ale ja lubię oszczędzać, wiesz?
No dobra, to chodź.
Dziwna trochę. Proszę. Dobra, to wybierzesz jakieś masło?
Czekaj, ale po co ci masło?
No bo chciałem zrobić kanapki.
Z masłem? Będziemy mieć masło?
No nie wiem, no ja wezmę to masło, no czekaj. No chodź, normalnie zjemy sobie kanapkę.
Super.
No i fajnie. Dobra, to weź sobie jakieś piwo wybierz, jak już mamy zjeść.
No w sumie może być Somersby?
Somersby?
Tutaj mamy, no.
Nie no, Somersby za drogie, zobacz, tutaj masz żywca w promocji za 2,99.
Ale nie, nie będę tego pić, nie ma opcji nawet takiej.
No jak, no żywiec, no mówię ci, dobry żywiec jest.
Nie. Jezu.
Patrz, weźmiemy żywca i będzie git. Serio, zobacz, żywiec jest dobry.
Dobra, jak chcesz, naprawdę, już mi jest wszystko obojętne.
Dobra, to mamy wszystko, weźmiesz chleb? Bo ja nagrywam w sumie.
Ja nie ogarniam, po co ci chleb, ale rozpakuję to.
Ale po co ci worek? Nie no, w łapę no.
Chcesz tak to kupić?
No.
Nie. Przegięcie.
No jesteśmy, no mamy kolację, to co?
Jezu, co to jest?
No piwo i kolacja. Chcesz browara?
Czekaj, czy ma być ta kolacja? Za stówę? Nie, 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 dzięki, naprawdę, ja podziękuję.
No, a umiesz zębami otworzyć?
Nie, nie, no w ogóle, nie, nie, nie wiem, co to za pomysł jest w ogóle, nie, dziękuję.
Ty to weź, potrzymaj kamerę, ja tą kolację zrobię.
Dobra, daj. Ej, co ty robisz?
No kolację robię, no.
Ale żartujesz sobie ze mnie w tym momencie?
No jak żartuję, no normalnie kolację robię, tylko czekaj, ta margaryna taka.
Nie, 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 nie.
No co?
Czy ty...
No co, no kurczę, no kolację chciałem zrobić, no.
Ale... Nie, żartujesz sobie ze mnie. Ja mam to nie, nie ma nawet takiej opcji, nawet tego nie... Nie, weź, weź, przestań. To jest... Nie, weź to...
No nie, no serio, kolację ci przygotowałem.
Nie! Ale weź to ode mnie, tego nie chcę.
No ale no...
Nie, czy ty żartujesz ze mnie w tym momencie? Nie, poczekaj, weź to trzymaj, bo ja muszę dzwonić do koleżanki.
No ale myślałem, że...
Nie, serio, to nawet nie jest śmieszne.
Serio będziesz dzwonić do koleżanki, no myślałem, że zjemy kolację. No słuchaj, nie obrażaj się, no przygotowałem kolację.
Sobie ze mnie żartujesz. Ja czekam na koleżankę i zaraz się stąd zwijam, więc możesz do mnie nic nie mówić, będę po prostu siedziała.
No daj spokój, no fajna kolacja, może tego piwa chociaż się napijesz, co?
Mieliśmy iść do restauracji, a ty mi takie coś proponujesz?
No piwo spoko, nie?
Myślałam, że jesteś normalny. Dobra, piwo może spoko, ale ten chleb z tym masłem to jest jakaś żenada i ja nawet nie wiem, co mam o tym myśleć.
To co, otworzyć ci piwo?
No w sumie możesz.
No dobra.
Ej, nie, chodź, idziemy stąd.
Nagrasz.
Ej, zwijamy się?
Idziemy, to jest
Ej, on nie chce ze mną
Chodź.
jakiś żart, to jest jakaś pomyłka.
nagrać. Weź zostań.
Ej, nie, chodź szybko, chodź szybko.
Nie, chodź, idziemy.
Nagramy?
Oni są nienormalni, chodź,
Ej, ale weź ją
Ale
idziemy.
zostaw, idziemy stąd.
czemu?
Klaudia, idziemy.
No nagrasz to ze mną czy nie?
No ale o co ci chodzi? Możesz zostawić? Daj na spokój.
No nie.
Ej, czekaj, kolacja jest, nie? Ej, bo ja z nią kolację chciałem zjeść i mi przerwałeś.
Ja chciałem film nagrać.
To chyba nie nagramy.
Słuchaj, czemu ona zadzwoniła do tej i film cały poszedł?
No nie wiem, no bo nie chciała ze mną kolacji zjeść, nie wiem, o co chodzi.
A ja wiem, o co chodzi, czemu ty zabrałeś tutaj? Ja miałem z nią nagrać outfit. To zadzwoniła do niej, żeby ta przyszła i...
No i kolejny film w dupę poszedł. No, stąd to zawsze jest tak kamerzysta. Czemu nie mogłeś normalnie tego nagrać? Pewnie ciebie się przestraszyła.
No nie, po prostu stwierdziliśmy, że nie ma sensu ten film.
No ta pierwsza pewnie ciebie się przestraszyła, bo ty w worku byłeś cały czas. Ja jej już namówiłem na film i wszystko zniszczyłeś. Nawet nie mam do niej żadnego kontaktu. No co?
No nic, to nie nagrałem filmu, no.
Co się głupio uśmiechasz?
A skąd wiesz, że mogę się uśmiechać, jak chcę w worku?
Zadowolony z ciebie. Widzę to po tobie. No to co? Co z tym filmem?
No ja też chciałem kolację zjeść, no daj spokój.
Co z tym filmem? Kończymy to?
No nic, no to kończ, no.
No to kończ, to ja już mam w dupie te filmy. Kolejny film poszedł w dupę i to przez ciebie. Ja idę.
Mhm. Dobra, to ja sobie wrócę i kolację zjem.